Nauczanie domowe. siódmego czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do siódmego. Paweł z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz brat, do Kościoła Bożego, który jest w Koryncie ze wszystkimi świętymi, jacy są w całej Achai. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Ten, który nas pociesza w każdym naszym ucisku, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakimkolwiek ucisku, tą pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Ale gdy znosimy udręki, to dla pociechy i zbawienia waszego, a gdy pocieszani jesteśmy, to dla waszej pociechy sprawiającej, że z wytrwałością znosicie te same cierpienia, których i my doznajemy. A nadzieja nasza co do was jest silna, bo wiemy, że jak cierpień jesteście współuczestnikami, tak i pociechy. Zauważamy w tym fragmencie przenikające się dwa pojęcia. Ucisk i pociecha. Pierwsze, ten ucisk, to prześladowanie, nacisk, utrapienie i czasami tak też jest to tłumaczone, że w jakiejkolwiek jesteśmy, w jakimkolwiek jesteśmy utrapieniu, to przychodzi pociecha. A z kolei właśnie ta pociecha jest zachętą i wezwaniem do wytrwałości. W obiegowym pojmowaniu pocieszenie i ucisk to opozycja nie tylko znaczeniowa, ale i, nazwijmy to tak, celowa. Pojmuje się tak, że ucisk i cierpienie służą naszemu zbawieniu. Natomiast pociecha jest rodzajem plastra dla tymczasowej ulgi. Tutaj Słowo Boże mówi, że pociecha nie jest dodatkiem, nie jest ustępstwem dla słabych, a w drodze do doskonałości jest tylko czymś, czego właściwie należy się pozbyć, by być bardziej świętym. To czasami prowadzi do fałszywego modelu duchowości, czyli takiego myślenia: nie potrzebuję pociech od Boga, wystarczą mi moje cierpienia, które przeżywam. To niestety trąci takim pogańskim pojęciem samozbawienia. Jak słyszymy i czytamy tutaj w tym fragmencie, jak obfitują w nas cierpienia pomazańca, czyli Chrystusa, tak obfitują pocieszenia przez pomazańca, czyli widzimy równowagę. Tak jak jesteśmy uczestnikami jednego, czyli utrapienia, tak jesteśmy też uczestnikami drugiego, czyli zachęty. Bóg czuwa nad nami i daje nam jedno i drugie, Pozwalając wtedy, kiedy jesteśmy prześladowani, równocześnie mieć siłę do tego, żeby prześladowania znosić i też wykorzystać je do tego, aby nasza droga rozwoju była większa. Czyli nie samo cierpienie, ale cierpienie połączone z pociechą jest tutaj tą wartością, o którą walczy Paweł i o której mówi. Widzimy trzy pociechy. Jest ona dla naszej zachęty, to po pierwsze, po drugie dla naszego zbawienia i ona czyni nas wytrwałymi, dla naszej wytrwałości. Trzy elementy związane z pociechą. Nie dodatek, ale współistniejąca rzeczywistość z naszą ziemską niedoskonałością. Bo potrzebujemy zachęty, ponieważ dzięki temu my rośniemy. Dzięki temu my możemy znosić różnego rodzaju przeciwności i przełamywać je dalej dla zbawienia. Jest to proces, w którym Bóg nas wyciąga, w którym Bóg nam pomaga, wiedząc, że tego potrzebujemy, że to Jego interwencja zbawcza przez tę pociechę dociera do nas. I w końcu jesteśmy wytrwali na drodze. Nie zniechęcamy się. Każdego następnego dnia podejmujemy i ten trud, i tę radość kroczenia za Jezusem. Jak Paweł nazywa tutaj Boga? Nie nazywa go Bogiem cierpienia. Bóg nazywa Boga Ojcem wszelkiej pociechy. To On jest źródłem pociechy i to jest Jego imię. Bóg wszelkiej pociechy. Tak go nazywa Paweł, więc ty też tak go nazywaj. Bóg wszelkiej pociechy. Co Pawła ustrzegło przed przeakcentowaniem? Tu akurat cierpienie i prześladowania. Wspólnotowy wymiar pociechy. Coś, co jest pomijane, ponieważ właśnie w tym obiegowym myśleniu o cierpieniu ja myślę o swojej doskonałości prywatnej. Paweł na to patrzy jak na ciało, które doznaje pociechy. I jeżeli jedna komórka ciała doznaje pociechy, to korzystają z tego wszystkie inne, ponieważ jeżeli jakaś komórka zdrowieje, to całe ciało na tym korzysta. I to jest pociecha, to jest ta łaska, którą Bóg daje, okazując nam miłosierdzie. Otrzymujemy ją, tę łaskę pocieszenia, by innych pocieszać. Otrzymujemy, by inni też byli na tej drodze zbawienia. Patrząc na nas, korzystając z tego, oni również postępują tą drogą Chrystusa. I w końcu, by oni byli wytrwali, by widząc naszą wytrwałość, sami z tego korzystali. To jest niesamowity wymiar pociechy, wspólnotowy. I widzimy, jak to jest ważne. Jeżeli ojciec rodziny jest pocieszany, ma nadzieję, ma siłę, ma wytrwałość, to korzystają i żona, i dzieci.
Bo on sam żyje Bogiem, żyje tą łaską, żyje tą nadzieją, żyje tym pocieszeniem, którego może udzielić. Tą radością, którą się dzieli. Jeżeli proboszcz parafii jest zachęcony, jest pocieszony, jest wytrwały, w tym momencie korzystają wszyscy parafianie, bo widzą człowieka, który wzrasta duchowo, jest pełen optymizmu, jest pełen radości, pełen bliskości z Bogiem, pełen tej pociechy, którą może udzielić również innym. Uczmy się dzisiaj tego od świętego Pawła, który tak bardzo znosił różne przeciwności, trudności, prześladowania, ale również tak był w wielu miejscach wypełniony pociechą, że mógł nawet w najtrudniejszych sytuacjach sam pocieszać tych samych. Gdy był w więzieniu, pocieszał więźniów. Gdy był w niewoli, pocieszał niewolników. Gdy był cierpiący, pocieszał cierpiących. Pociecha jest imieniem Boga. Pociecha jest miłosierdziem nam okazywanym, po to, abyśmy sami mogli być tymi, którzy niosą ten Boży dar we wspólnotę, gdziekolwiek jesteśmy.